Przeżywamy dziś uroczystość świętego Wojciecha, głównego patrona Polski. Święty Wojciech był biskupem Pragi, jednak popadł w konflikt z księciem czeskim Bolesławem i musiał opuścić swoje biskupstwo. Przyczyną konfliktu był sprzeciw świętego Wojciecha wobec rozwiązłości handlu niewolnikami. Przez pewien czas przebywał w Rzymie, prowadząc surowe życie mnicha. Był spowiednikiem i doradcą cesarza Ottona III. Ostatecznie w porozumieniu z Bolesławem Chrobrym udał się na misję do Prus, gdzie zginął śmiercią męczeńską. Bolesław Chrobry wykupił jego ciało i pochował je w Gnieźnie, do którego w roku 1100 przybył z pielgrzymką cesarz Otton III. Zjazd gnieźnieński dał początek samodzielnej organizacji kościelnej w Polsce. Był też momentem uznania państwa polskiego przez cesarstwo. W tym roku uroczystość świętego Wojciecha przypada w tygodniu miłosierdzia. Prośmy go więc szczególnie, aby pobudził w nas wrażliwość na potrzeby ludzi najbiedniejszych, pozostających na marginesie. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo, ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. A kto by chciał mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, przeżywamy ten tydzień miłosierdzia, który rozpoczął się od Niedzieli Miłosierdzia, drugiej niedzieli Wielkiej Nocy. Chcemy doświadczać niejako w tym tygodniu tych spotkań ze Zmartwychwstałym, który przychodzi, by przypomnieć o swoim miłosierdziu, by przypomnieć o tym, że Jego chwalebna męka i śmierć i Jego zmartwychwstanie jest pięknym darem, z którego możemy czerpać. My, ludzie wierzący, my, którzy przychodzimy na tą poranną Eucharystię. Ale kiedy dzisiaj Kościół daje nam przykład świętego Wojciecha, głównego patrona Polski, patrzymy też na te czytania, też na tą liturgię słowa tak bogatą, tak piękną, pokazującą wielki wymiar miłości i też tego, że Chrystus, zapraszając też do tworzenia tej wspólnoty swoich uczniów i apostołów, już jeszcze przed śmiercią tłumaczy im bardzo konkretnie, że Ich misja, ich ofiara to przede wszystkim pójście i ofiarowanie siebie, ale także i swoich możliwości. Sam Jezus mówi: jeśli kto mi służy, uczci go mój Ojciec. I ta niejako posługa tych owych uczniów, apostołów wpisuje się w historię wieków, w historię wydarzeń, w historię zbawienia, w historię świętych i błogosławionych. Wpisuje się w przykład świętego Wojciecha, naszego patrona, głównego patrona Polski. I chyba trzeba dzisiaj w sposób szczególny do świętego Wojciecha, za wstańcem świętego Wojciecha wołać, abyśmy my, Polacy, mogli trwać w nauce i też w tradycji tego wszystkiego, czego doświadczali nasi przodkowie. Ci, którzy patrzyli na przykład właśnie świętych i błogosławionych, którzy oddawali swoje życie za wiarę, ale także i za miłość do ojczyzny. Dzisiaj w drugim czytaniu słyszymy, jak święty Paweł apostoł pisze: Chrystus będzie uwielbiony w moim ciele, czy to przez życie, czy przez śmierć. Dla mnie bowiem żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Kiedy patrzymy na Chrystusa, który w wieczerniku przychodzi, aby tchnąć ducha na swoich apostołów, aby im dać też i siłę do tego, aby szli i głosili Ewangelię, aby głosili to, że On zmartwychwstał, ale dać im też wiarę i odwagę, że pomimo cierpień, pomimo trudności, które na nich przyjdą, On będzie z nimi. Tak też było i w osobie świętego Wojciecha, który właśnie oddaje swoje życie i jest tym, który wpisuje się w historię naszego narodu. Jak my, bracia i siostry, chcemy wykorzystać to dziedzictwo, tą historię naszego narodu? Jak wpisujemy się w tą historię? W jakiej sferze życia też społecznego, kulturalnego, moralnego chcemy dzisiaj być? Czy jesteśmy tymi, którzy potrafią bronić też i naszej wiary, potrafią bronić też konkretnych reguł, norm, które w sposób szczególny wpisuje się w historię naszego narodu? Jezus mówi: zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo, ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Tak jest z ziarnem, które jest wrzucane w ziemię. Już za chwilę w sposób szczególny w wielu parafiach, szczególnie wiejskich, będzie ten moment, kiedy wierni będą gromadzić się w różnych miejscach, przy krzyżach, przy figurach, po to, aby prosić o obfitość łask, o błogosławieństwo dla ziemi, które ma wydać konkretne plony.
Tak jest i też i z naszym życiem, bo przecież słowo, które słyszymy, też w nas jest. Słyszymy, ono jest niejako zasadzone w naszym sercu. Ale czy właśnie chcemy to słowo przyjąć, czy chcemy tym słowem żyć, czy chcemy przyjąć też tą historię, też naszą historię, bo te historie naszego życia są na pewno różne. Ale też dzisiejszy psalm, który pokazuje nam, że właśnie też nasza praca, bo powtarzaliśmy wspólnie, kto we łzach sieje, żąć będzie w radości. Czasem pomimo różnych trudności, których doświadczamy, przychodzi Pan, aby udzielić nam hojnie swojej radości. Bracia i siostro, chcemy trwać w nauce apostołów, chcemy trwać w nauce Jezusa, który niejako wyprowadza ich i uzdalnia ich do tego, żeby głosili Ewangelię, kiedy wychodzą z wieczernika, kiedy wychodzą z tego miejsca, które jest takie kluczowe, gdzie Chrystus się z nimi spotyka, gdzie później pośle też Ducha Świętego. Ale chcemy także być niejako umocnieni, wprost szczęśliwi też tym, jakich mamy patronów, jakich mamy przodków. Takim patronem, takim przodkiem jest właśnie święty Wojciech. Jego dzisiaj przywołujmy, także prosząc o to, żeby w naszej ojczyźnie trwał pokój, abyśmy my Polacy potrafili wzajemnie siebie szanować i aby też ten dar miłosierdzia, który przychodzi w mocy tych sakramentalnych znaków, też uzdalniał nas do wielu czynów dobra. Myślę, że wielu dzisiaj czyni to dobro na różnych sferach, czy pomocy uchodźcom, czy pomocy tym, którzy są najbardziej potrzebujący, czy pomocy tym, o których może media i różnego rodzaju informacje nie przekażą, pomocy tym najbardziej słabszym, tym, do których są posłani. Bracia i siostry, bądźmy więc odważni i odkrywajmy też nasze powołanie do tego, abyśmy wpisywali się w historię naszego narodu, naszym życiem, naszą otwartością, też naszą troską, ale także i naszą przynależnością, to, że rzeczywiście cieszymy się tym, kim jesteśmy, że jesteśmy Polakami.